Golf 6, jak wymienić żarówkę świateł mijania. Tu jest strona pasażera. Odpinamy tu ten drucik do góry. On sobie tu się schowa. Wyciągamy tutaj zaślepkę. Odkładamy na bok. I tutaj, nie wiem, czy to pokażę na filmie, przekręcamy całym tym czarnym plastikiem. Jak go wyjmę na bok, to pokażę, o co chodzi. Przekręcamy go w lewo, tak jakbyśmy odkręcali śrubę. Wsadzamy sobie tam rękę i przekręcamy w lewo. O, w ten sposób i wychodzi nam całość. No i przy wkładaniu oczywiście zakręcamy w prawo. Trzeba tym dobrze trafić, ale ciężko to na filmie będzie pokazać, po prostu trzeba to wyczuć. Że wkładamy mniej więcej w takiej pozycji, wkładamy, przekręcamy. No i tutaj mamy żarówkę, wyciągamy ją z tej obudowy. I mamy tą całość i wyciągamy sobie żarówkę z tej oprawki, tak jakby odkładamy, wkładamy nową. O, tutaj mamy nacięcie na ten cypelek, wkładamy o, w ten sposób. Nie dotykamy palcami tutaj szkiełka w żarówce. No i wkładamy z powrotem do auta. I wkładamy żarówkę w ten sposób, żeby to było do góry. No i mniej więcej w takiej pozycji i przekręcamy. Tylko to jest wszystko na wyczucie tutaj trzeba. Na kamerze nawet tego nie ujmę. O. I ja zawsze sobie podglądam z tej strony, czy trafiło. O, jest. Weszło ładnie. O, siadło. I teraz przekręcamy w prawo. O, tu musi wszystko tak trafić. O. Ciężko. O, tu widzimy, że dobrze siadła, więc przekręcamy i musi być taki dźwięk. O, o. Taki strzał i już żarówka jest zamontowana. No i gdy żarówka już jest na miejscu, wkładamy tą zaślepkę. Ona musi tym trafić w takie tam otwory. O.
O, jest. Zapinamy drucik. I gotowe. Od strony kierowcy jest troszkę gorzej. Trzeba odpiąć to. O, odchylić na bok, bo troszkę więcej miejsca się tu zrobi. I tak samo odpinamy ten drucik. Wyciągamy zaślepkę i wsadzamy tam rękę. I tak samo w lewo. I żarówkę mamy wyjętą. Zmieniamy ją. Wkładamy drugą. Pamiętamy, żeby to szło do góry, bo będziemy się z tym męczyć. I tam jeszcze te kabelki przeszkadzają. Trzeba je dobrze wyminąć. I tu sobie podglądamy. Weszło ładnie. O, jest. Siadła. I tak samo w prawo dokręcamy. O, i takie pyknięcie. I ona już jest założona. I zakładamy zaślepki. O, jest. Zakładamy to. Tu musimy tam dobrze trafić, żeby to było cofnięte w dół, bo to nam się może cofnąć. Zapinamy i gotowe. Do pozostałych dostęp już jest po prostu pod takimi gumowymi zaślepkami. Tutaj tak samo przekręcamy i wyciągamy żarówkę kierunkowskazu. I tutaj musi ten cypelek trafić w tą bieżnię tutaj. Więc wkładamy o, w ten sposób, żeby nam dobrze tam weszło. O, jest. I przekręcamy. O, tak. I żarówka wymieniona. I tutaj jest trzecia żarówka. I na tej samej zasadzie przekręcamy w lewo, wyciągamy z całą oprawką i potem wkręcamy. Zakładamy, zakręcamy w prawo i gotowe.